Wiem doskonale, że mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, ale mimo wszystko chciałbym się wrócić do końcówki dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bowiem dwudziestego szóstego grudnia została wydana bardzo fajna gra pod tytułem Stickman na Commodore Plus cztery. No i z dwóch powodów postanowiłem ją Wam, mm, zaprezentować, czy też pokazać, bo być może są wśród Was takie osoby, które w ten tytuł już sobie pograły. Po pierwsze, gra od samego początku mi się na tyle spodobała, że to był pierwszy koronny argument do tego, by nagrać najnowszy materiał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a po drugie, biorąc pod uwagę, że gier na, e, Commodore Plus cztery nie wychodzi tak dużo, no przynajmniej tyle, ile na Commodore sześćdziesiąt cztery, więc to był tak jak gdyby drugi argument, a biorąc pod uwagę, że gra, mm, jest, y, dostępna za darmo do ściągnięcia, e, z Commodore Plus cztery World, więc to powoduje, że mm, tym bardziej zachęcam Was serdecznie, kochani, do uruchomienia sobie owej gry, no i spróbowania, e, swoich sił. E, dopowiem tylko tyle, że gra jest skończona, czyli, e, dojdziemy do takiego etapu, w, w którym jeśli oczywiście uzbieramy wszystkie elementy, ja za chwileczkę powiem o fabule pokrótce owej gry, no to pojawi się high score, game over, no i podliczone zostaną nam punkty. E, o co chodzi w owej grze? Już Wam pokrótce mówię. Sterujemy, e, małym bohaterem, no i naszym zadaniem jest przemierzyć pięć, e, centralnych systemów A, B, C i D i F. E, każdy z tych systemów składa się z pięciu różnych, e, drzwi czy też labiryntów. No i musimy zebrać diamenciki. W międzyczasie musimy oczywiście uważać na różnego rodzaju stwory w postaci raków i nietoperzy i pulsujących różnego rodzaju elementów. Będziemy zbierać oczywiście klucze, tak byśmy mieli możliwość przemieszczania się pomiędzy poszczególnymi drzwiami. No i właściwie to tyle, jeśli byłoby tytułem wstępu. Spróbujmy sobie ją w takim razie pokrótce uruchomić. No i już tutaj na wstępie zastanawia mnie jedna rzecz, bo jak widzicie na ekranie tytułowym mamy tutaj datę wydania listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a na stronie, mm, C plus cztery World data wydania, e, figuruje jako dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No być może koledzy nie zdążyli z wydaniem i po prostu, e, stąd wynika ta obsówka. Dobra, tutaj mamy króciutką, e, informację odnośnie fabuły, czyli zły, e, programista, e, uwięził, e, kolegów, można tak powiedzieć, po fachu, którzy tworzyli, tworzą gry, e, komputerowe. No i naszym zadaniem jest ich uwolnić, a żeby to zrobić, no to musimy oczywiście pozbierać wszystkie diamenciki we wszystkich labiryntach, e, systemu. No to co? Sterujemy sobie takim sympatycznym oto, e, mm, kolegą. E, nie wiem szczerze, co ten dzwoneczek nam robi, no ale <laughs> przechodząc pod nim wydaje dźwięk. No trzeba tutaj niestety uważać, bo już w tym momencie byśmy się tutaj natknęli i moglibyśmy stracić życie. No właśnie, wracając do aspektu życiodajnego. Nie tracimy w tej grze życia. Jeśli dobrze się przyjrzycie, nie mamy tutaj żadnej informacji o ilości, ilości żyć. Natomiast jeśli stracimy życie, no to są nam ujmowane punkciki w klasyfikacji. No i ma to o tyle znaczenie, że jeśli skończymy grę, no to w tym momencie, jeśli rywalizujemy z kolegami, no to no niestety tych punktów nam może braknąć. No i co? Mamy tutaj pierwszego czy też drugiego przeciwnika, tak zwanego raczka. No i element poruszający się, który niestety trzeba umiejętnie wyminąć. Mi się to akurat w tym momencie nie udało, natomiast spróbuję to zrobić teraz. Wyminiemy oczywiście raczka. Przejdźmy sobie w prawo. Przeskoczymy raka i spróbujmy sobie poczekać, aż się tutaj zbliży. O właśnie. Tak. I w tym momencie możemy przeskoczyć do góry. Zbieramy oczywiście diamenciki. Zobaczymy, czy tutaj coś jest w górze. O, tutaj z lewej strony są drzwi, więc pewnie będzie przejście do następnego poziomu. No tu przy tym spadaniu należy uważać, bo może się tak zdarzyć. Teraz szczęśliwie udało mi się ominąć przeciwnika. No trzeba uważać, bo tak naprawdę nie wiemy, gdzie spadamy. Ja troszeczkę teraz tutaj ryzykuję, ale może mi się uda przejść bezpiecznie tutaj do tej lewej części ekranu. Zobaczmy, co jest dalej. Tu jest kolejny jakiś element, pierścień bym powiedział. I, i de facto możemy chyba się wrócić do drzwi. Do drzwi i zaraz zobaczymy, czy to wystarczy. Oczywiście w górnej części ekranu mamy klucze i w zależności od tego postępu w grze, jakie kolory kluczy będziemy zbierać, to te klucze będą nam się uaktywniać i dzięki temu będziemy mogli przechodzić do poszczególnych drzwi tych kolorów, których będziemy mieli oczywiście klucze. Dobra, przejdźmy sobie teraz do, na samą górę i tutaj powinniśmy mieć już zaliczony ten pierwszy poziom. Czy tak będzie? Się okaże. Tak jest. Mamy tutaj drugi poziom w sektorze, czy też w systemie A, jeśli się nie mylę. Dobrze, o, tutaj już widzimy na górze klucz. Dzięki temu kluczowi będziemy się mogli przenieść do tej drugiej strefy ekranu. O właśnie. I znowu tu mamy przeciwniczka. Tym razem się nie udało go. Nie wiem, czy mi się to uda. O właśnie. No, trzeba zwrócić uwagę, że nasz główny bohater jak spada na dół, no to troszeczkę trwa to dłużej niż w momencie, gdy yy, na przykład podskakujemy, tak? Więc to trzeba też dobrze wycelować, żeby nie nadziać się na przeciwnika. Na te trójkąty również musimy uważać, bo jeśli nastąpi jakikolwiek kontakt naszego bohatera z nimi, no to tracimy życie.
Dobra, przechodzimy. O właśnie, jesteśmy w systemie A i mamy zaliczone dwa labirynty. Przejdźmy sobie w takim razie do trzeciego. Co my tutaj mamy? Tu już mamy jakiegoś innego raczka, nieco mniejszego. Zobaczmy, co jest w lewej części planszy. Dobrze, tu już widzimy nietoperza, który będzie nam próbował, a nie da się tak podskoczyć, który będzie nam niestety utrudniał życie, ale zobaczymy, spróbujemy go za pierwszym razem obejść. Chwilkę trzeba poczekać. O właśnie. No i zobaczmy. Tak jest, czterysta pięć punktów, no i idziemy dalej. O, udało się zebrać, bardzo fajnie. Czy się tu nam uda wskoczyć? Też nie. Dobra, zrobimy w takim razie taki unik, że spróbujemy tutaj z tego, z tej platformy wskoczyć. Czy się to uda? No jasne, że nie, ale miałem teraz szczęście. Dobra, tu mamy też dzwoneczek. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, do czego służy nam ten dzwoneczek. Czy on kogoś przywołuje? Chyba raczej nie. Większych jakiś chyba... O właśnie, teraz się zagadałem i o mało co bym na ten trójkąt skoczył. Pójdziemy sobie tutaj do prawej części ekranu, pozbieramy sobie te diamenciki. Udało się przeskoczyć, dobrze. Teraz zobaczmy sobie, wskoczymy na tą prawą platformę. Tutaj coś do góry jest? Jest. O, od razu mogliśmy wskoczyć. Trzeba uważać oczywiście na to, jak przeskakujemy pomiędzy platformami, bo jeśli spadniemy na dół, no to tak naprawdę nie wiemy, na czyją głowę spadniemy. Tak, tu sobie wskoczymy na górę. Czy tutaj coś z lewej strony będzie? Jest. I tutaj widzę kluczyk, czyli tam się musimy też dostać do tego kluczyka. Teraz tu trzeba przeskoczyć. Udało się. Idziemy dalej. Tu znowu mamy, znowu mamy pajączka. Oj, chyba to był zły pomysł. Właśnie. Spróbujemy to zrobić tak, że w tym momencie jak on pójdzie do góry, to my przeskoczymy. O właśnie. O, ale to było szczęście teraz. Dobra, bierzemy kluczyk. Bierzemy kluczyk i teraz nie pamiętam, czy coś jeszcze nie było do wzięcia. No ale to spróbujemy rozgryźć zaraz. Tak, idziemy w prawo. O, i tego chciałem uniknąć. Całe szczęście, że tutaj nikogo nie było. Chyba tutaj jeszcze na górze jest. Tak, na tej górnej platformie. E, no, no właśnie. Czyli jeden diamencik nam został do wzięcia. I to by wypadło... O, udało się wziąć. Zobaczymy, czy to wystarczy.
Chyba jeszcze gdzieś coś jest do wzięcia. No to idziemy w prawo w takim razie. Zobaczmy, co jest. Czy tu coś jest do wzięcia? Tu wygląda, że nic nie ma do wzięcia. No to zobaczmy jeszcze raz. No właśnie. Czasem jak się coś minie, to potem jest mega wielkie szukanie. Udało się przeskoczyć, dobrze. Ale wydawało mi się, że kluczyk wziąłem. Ale tutaj jeszcze do góry możemy pójść. Zobaczymy. Uda się tak wskoczyć? Uda się. Zobaczmy sobie na tą prawą stronę planszy, czy też tego labiryntu. Kolejny diamencik. O, tak się nam nie uda niestety wskoczyć do góry. To byłoby zbyt proste, rzecz jasna. Ale teraz się udało. O, właśnie. No tak, tu są te drzwi wyjściowe. Ja chciałem drzwiami wejściowymi wyjść z planszy. Spróbujmy. A, udało się. Całe szczęście, bo już myślałem, że spadniemy na dół. Będziemy musieli całą sekwencję wdrapywania się na górę powtórzyć. W takim razie spróbujmy jeszcze ten diamencik zebrać. O właśnie. No i teraz chyba wychodzimy z trójeczki i możemy przejść do czwartych drzwi w systemie A. O właśnie, zahaczamy o dzwoneczek. Przeskakujemy. Tu sobie diamencik weźmiemy zaraz z lewej strony, o właśnie. I co my tutaj z prawej strony mamy? Znowu tutaj mamy jakiegoś nietoperza. Poczekamy aż, aż zrobi nam troszeczkę miejsca. No i teraz sobie pójdziemy w górne partie tej planszy. Zobaczymy, co tutaj będzie. O właśnie. Już tutaj widzimy coś a la raczek. Cyk do góry. Teraz sobie zbierzemy ten górny diamencik. Dobrze, no i co? Prawo, lewo. Pójdziemy w lewą część. Ajaj, to był chyba mój błąd. No właśnie. Niestety. Niestety. Przeskoczymy. Musimy znowu powtórzyć tą sekwencję. W, w momencie utraty życia musimy zaczynać od początku. Więc to jest takie jak gdyby jedno u-, uniedogodnienie. Ech, no to co? Spróbujmy w takim razie, jak nam lewa strona nie wyszła, to zacznijmy w takim razie od prawej. Co my tutaj mamy? Tu mamy jakąś pulsującą pulkę.
Czy mi się uda to przeskoczyć? Udało się przeskoczyć. Spróbujmy w takim razie, ale nie przejdziemy, bo nie mamy klucza. Jeśli się nie mylę, to nie uda się nam przejść. Zresztą spróbujemy to zaraz. Chyba że się uda. A udało się. Widocznie mieliśmy wcześniej wzięty klucz do drzwi tego koloru i to powodowało, że w tym momencie nie mieliśmy problemu. Spróbujemy teraz wskoczyć po ten klucz. Jest, udało się. O, widzicie, mamy tutaj już podświetlone dwa klucze, które posiadamy na stanie. Czyli teleportujemy się i spróbujemy teraz wrócić do tej lewej części labiryntu. Tak. Teraz to trzeba troszeczkę w miarę spokojnie rozegrać. O, zdążę? Zdążę. Udało się, całe szczęście. I co my tutaj mamy? Musimy teraz się udać do tej górnej części ekranu. Poczekamy. O, właśnie. Tak. O, właśnie. Tutaj mamy kolejnego przeciwniczka. Możemy to w sumie górą i dołem, zro-, dołem zrobić. Tylko tutaj trzeba uważać, żeby nie spaść znowu w dół, oczywiście. Dobrze. Czy to jest dobry pomysł, by dołem iść? Górą znaczy się. A dobry w sumie. Nic złego się nam nie stało. No i możemy de facto wrócić do drzwi. Tylko pytanie, których? Nie wiem, do których drzwi mamy teraz wrócić. Nie. Zaraz się okaże. A tutaj na górze, na górze, na górze są drzwi i do nich się musimy dostać. Czyli musimy iść niestety znowu w górę. Niepotrzebnie się tutaj wróciłem. Ale może uda się jakoś to sprawnie ten odcinek pokonać. Tak, tak. Czyli musimy iść w lewo. Tu sobie wskoczymy. A! I teraz nie wiem, dołem czy górą? Tutaj się nie dostaniemy. Czyli będziemy chyba musieli iść górą i potem zejść na dół. Tak. Teraz tu musimy obejść tego przeciwnika. No i zobaczmy, co tutaj będzie na dole. O właśnie, kolejny diamencik. No i mamy czwarte drzwi zaliczone. No i tutaj mamy, że tak powiem, ostatnie, ostatni poziom w systemie A.
No i tutaj chyba nie powinno być większych problemów. Mamy oczywiście zebrany odpowiedniego koloru klucz, dzięki temu możemy się przetransportować, czy też teleportować. No, trzeba jeszcze odpowiednio wskoczyć na odpowiednią platformę. No i zbieramy relikt. Mamy zebrany jeden relikt, czyli jak łatwo zobaczyć, w górnej środkowej partii ekranu trzeba zebrać jeszcze w sumie ile? cztery, czyli w sumie pięć reliktów trzeba zebrać. No i to będzie powodowało to, że będziemy w stanie ukończyć grę oczywiście. No i tutaj, jak widzicie, mamy systemy. To jest centralny system, mamy systemy A, B, C, D, E. Oczywiście system A żeśmy zaliczyli, no i jeśli zaliczymy te wszystkie pięć systemów, no to wchodzimy do systemu X, no i tam de facto będzie finalizacja całej rozgrywki. Pozwolicie, że ja nie będę już kontynuował dalszej rozgrywki. Tą przyjemność pozostawiam Wam, drodzy moi widzowie. Zachęcam oczywiście do ściągnięcia gry, no i spróbowania <laughs> przejść, zaliczyć całego systemu. No i próbę spróbować uratować wszystkich oczywiście bohaterów zamkniętych oczywiście przez złego programistę. Taka ciekawostka dodatkowa jest, jeszcze autorzy udostępnili w momencie, gdy będziecie ściągać sobie ową grę z, ze strony Commodore Plus cztery World, będziecie mieli możliwość ściągnięcia również edytora do tej gry, no i w zależności według swoich upodobań będziecie mogli zmodyfikować poszczególne poziomy czy też labirynty owej gry, więc to jest taka dodatkowa atrakcja, no i taka zabawa, no, z której będziecie mogli oczywiście skorzystać. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!